Przepraszam.
I wiesz, nie oddawał kasy, to wyłapał na łeb. Lamus.
Mi jak ktoś wisi hajs, to kosa w płuca. Leję takich kozaków, którzy miękną, jak na nich spojrzysz.
Sporo na osiedlu takich wożących się pajaców, wiesz, gangsta styla, jak przyjdzie co do czego, to nogi z waty.
Co ty, człowieku? Schowaj kurwa ten nóż!
Nie wkurwia mnie.
Schowaj ten nóż, pojebało cię, jesteśmy w autobusie.
O co ci kurwa biega?
Co? Chcesz pierdzieć dwuotworowo?
Okej, okej, po co te nerwy, spokojnie.